Dzisiaj, kiedy rozpoczynacie sezon motocyklowy w dwa tysiące czternastym roku, przybywacie do różnych sanktuariów, przybywacie
Gdy anioł przemówił do niewiast, one pośpiesznie oddaliły się od grobu z bojaźnią i wielką radością. Oznajmijcie moim braciom, niech idą do Galilei, tam mnie zobaczą. Gdy one były w drodze, niektórzy ze straży przyszli do miasta i powiadomili arcykapłanów o wszystkim, co zaszło. Ci zebrali się ze strażnikami.
Gromadziła się tutejsza wspólnota. Gromadzili się tutejsi wierzący, aby Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego Słowu, ośmielamy się mówić.